Siema. Ogólnie to trochę zaspaliśmy, bo jest już po 4 meczach 1/8 finału, a my dopiero wczoraj, czyli w niedzielę, kiedy grała Polska z Francją, zczailiśmy się, że Mistrzostwa Świata to jest naprawdę zarąbisty moment, aby nagrywać dużo kontentu. I właśnie z taką sprawą przychodzę do Was dzisiaj, więc zapraszam na film. Pokrótce zasady odcinka. Mamy sobie koło fortuny i to koło fortuny wybierze nam dzisiaj skład, w którym zagramy w Fut Champions. Będziemy sobie losować narodowości i z każdej narodowości wybiorę sobie po prostu zawodnika na jakąś pozycję. Pada narodowość, ja mówię nazwisko. I na tej zasadzie budujemy sobie zespół i gramy nim mecz w kwalifikacjach do Fut Champions. Lecimy z kołem fortuny i mamy pierwszą narodowość, którą jest Ekwador. Tutaj weźmiemy sobie na lewą obronę Hincapie, czy jakoś tak. Ostatnio go trafiłem, więc w sumie sztos. Argentyna schowana. Lecimy dalej. Następnym państwem jest Portugalia. Tutaj chyba Cancelo weźmiemy na prawą obronę, bo też ostatnio trafiłem. Kolejnym państwem jest Francja. No to idealnie. Kylian Mbappé wleci do naszego składu na napad. Dla mnie bomba. No. Przy Tunezji musimy się chwilę zatrzymać. Jeżeli chodzi o Tunezję, to zdecydowanie bierzemy pana o nazwisku Dżebali. Przy każdym cięciu będę po prostu zatrzymywał nagrywanie i tak dalej, i tak dalej. Z Kataru, oh my gosh, wybieramy Afifa. Następnie Brazylia, no to tutaj do spółki z Mbappé będzie Neymar. No chyba nie muszę <laughs> mówić czemu. Akurat Neymara mam, więc sztos. Następnym państwem jest Iran i tutaj USA? Ale tutaj chyba weźmiemy sobie Christiana Pulisica. Japonia. No tutaj zdecydowanie stop.
Later.
Naszym wyborem, jeżeli chodzi o Japonię, będzie Sugawara. To jest prawy obrońca. No ale zobaczcie go w późniejszej odsłonie. W Anglii wybieramy Tomoriego. Totalnie kozacki obrońca, którego mam, więc bezkonkurencyjnie. Następnie mamy Urugwaj. I tutaj weźmiemy Araujo na środek obrony. W sumie fajnie się nam to układa. Tylko totalnie bez zgrania tutaj Hincapie, Cancelo. Zobaczymy, jak to będzie. Z Holandii wybierzemy De Jonga. Na SP to do Araujo z Barcelony będzie miał link. No, link, no już nie ma linków, no ale wiecie, o co chodzi. Następnie z Danii. Tutaj robimy przerwę. Z Danii weźmiemy sobie Kiera.
Tak się chyba wymawia jego nazwisko. Na rezerwę, no bo mam już środek obrony. Z Belgii weźmiemy Courtois, to w La Liga będzie miał zgranie z Araujo i De Jongiem. Następnie mamy Szwajcarię i tu ponowne cięcie. Panem, którego wybierzemy ze Szwajcarii, będzie tutaj Zakaria, bo mamy dość ciekawych defensywnych pomocników, a on może jednego defensywnego pomocnika, a on może wejść na to miejsce. Tymczasem z Walii sądzę, że wybierzemy sobie tutaj Aarona Ramseya, bo mam tego zawodnika i dość ciekawie mi się nim gra. Tymczasem mamy Argentynę, a z Argentyny wybór może być tylko jeden. Messi! Następnym państwem, jakie wylosujemy, jest Polska! Tak, Polska! Myślałem, że to będzie już Senegal. Z Polski może być tylko jeden wybór, będzie to Piotrek Zieliński do Tomoriego przede wszystkim. I następnym państwem jest Kamerun, a z Kamerunu Zambo Anguissa.
Gówno.
Idealnie do Zielińskiego i Tomoriego. Ja lecę robić skład, no i widzimy się w Fut Champions.
I'm shopping.
Tutaj mamy nasz zespół. Tak jak mówiłem, wszystkie karty są takie, o jakich mówiłem w momencie losowania. Z ławki wejdą piłkarze tylko jeżeli będziemy tego potrzebować. No i co? Nie przedłużamy, zapraszam do meczu.
Okay, let's go.
Skład przeciwnika jest jakiś wybitny, co mnie bardzo cieszy.
Ale ekipę żeście zmontowali.
Zwłaszcza bramkarz mnie tu cieszy. Zaczynamy mecz. Pierwszy strzał na bramkę, jest to od razu bramka Kylian Mbappé. Ten zawodnik jest po prostu wyśmienity. Mamy Piotrka Zielińskiego, który jest brutalnie <laughs> sfaulowany. I Araujo przeciwnika otrzymuje żółty kartonik. No właśnie, Araujo nie nadążył, na szczęście jest Tomori. A tymczasem Neymar przedziera się w pole karne, strzał i bramkarz niestety broni. Mamy Messiego
Ała, to wszystko boli.
i mamy rzut karny. I strzelimy sobie Neymarem w lewo. Podanie do Piotrka Zielińskiego, Zieliński do Neymara na czystą pozycję. Neymar, Neymar, Neymar. I to musi być bramka, mamy
2-0.
Lecimy z drugą połową. Kolejny rzut rożny na Tomoriego.
Najlepszym piłkarzem dla mnie jest ten
Mekambe. Mekambe. Mekambe.
Piotrek Zieliński do Messiego. I mamy spalonego. No. Karny? Karny? Mamy Neymara.
Another one.
Pięknie. De Jong. Podanie do Mekambe.
Mekambe! Mekambe!
Jeszcze odegranie, gol!
Piotrek Zieliński. Piotrek Zieliński. Piotrek Zieliński.
Dziękuję wam za oglądanie. Do zobaczenia i cześć.